Partnerem programu jest kancelaria Linklaters, zajmująca się m.in. doradztwem prawnym z zakresu fuzji i przejęć.
Czy ja dobrze zarządzam moją firmą? Można to sprawdzać na wiele różnych sposobów, ale jest jeden moment, w którym wszystko wyjdzie na jaw. Kiedy będę próbował znaleźć inwestora lub sprzedać firmę. O dobrym zarządzaniu będę rozmawiał z moim gościem, Michałem Wołangiewiczem, prawnikiem, Senior Associate w firmie Linklaters. Witam bardzo serdecznie, panie Michale.
Dzień dobry, panie Romanie. Dzień dobry państwu.
Spotykamy się w kancelarii Linklaters, która niejedną firmę już przeanalizowała, tak przetłumaczę due diligence, i niejedną firmę z drugą połączyła. Więc jeśli chcemy gdzieś nauczyć się tego, jak przygotować się do znalezienia inwestora, to zdecydowanie jesteśmy w dobrym miejscu. Panie Michale, to w jaki sposób zarządzamy naszymi firmami, bardzo często jest wynikiem nie tego, jak uważamy, że powinniśmy to robić, ale tego, co udaje się zrobić w jednostce czasu. Więc jeśli myślę o szczególnie małych i średnich firmach, pewnie bardziej średnich, jeśli chodzi o wasze doświadczenia, które starają się szybko urosnąć, wzmacniając się kapitałem nowych inwestorów, to wyobrażam sobie przedsiębiorców, którzy biegną od wyzwania do wyzwania, od kontraktu do kontraktu. I mitręga urzędnicza może wydawać im się bardziej kosztem niż źródłem przychodów. I przychodzi ten moment, kiedy trzeba się skonfrontować z potencjalnym inwestorem, no i wtedy się okazuje, czego nie zrobiliśmy. Czy są takie rzeczy, które powtarzają się w waszym doświadczeniu jako problemy wspólne dla wielu różnych przypadków?
Tak jest. Bardzo często spółki mają zaniedbaną dokumentację korporacyjną, nieporejestrowane zmiany wspólników, zmiany w zarządzie, czasami nieistniejące zarządy. Z tym jest naprawdę bardzo wiele.
To znaczy istniejące tylko formalnie w papierach, nieobecne.
Formalnie w papierach niepowołane w odpowiedni sposób, tym, których kadencja wygasła, w tym sensie formalnie działają, ale teoretycznie nie mają uprawnienia do tego, żeby działać, więc to, co podpisują, może być tak naprawdę niewiążące.
Mhm.
Więc to jest jeden z takich aspektów na pewno.
Mhm. A jak jest z tytułami do wynalazków czy rozwiązań. Jak jest na przykład z własnością nieruchomości? Czy zdarzają się tutaj jakieś problemy?
Wszędzie zdarzają się problemy, ale akurat te, które pan wymienił, są bardzo częste. Jeżeli chodzi o wynalazki czy o znaki towarowe, no często one nie są chronione, bo nie są zarejestrowane albo są zarejestrowane w jednej jurysdykcji, a powinny być zarejestrowane w wielu krajach na całym świecie, bądź w takim rejestrze, który odpowiada za światową ochronę konkretnych rzeczy. Także no, tych kwestii jest naprawdę bardzo dużo.
Problemy z pracownikami, w sensie z formalnościami związanymi z dokumentacją pracowniczą, to jest też jakiś częsty problem?
Tak, bardzo często złe klauzule albo nieprawne klauzule, te, które tak naprawdę nie będą chroniły pracodawcy. Na przykład pracodawca chciałby, żeby pewne rzeczy pracownik zachował w tajemnicy, bądź to, co wytworzy pracownik w czasie pracy, należało do spółki, a nie do samego pracownika. No pewne tutaj niuanse grają rolę i często my w swoich badaniach spółek widzimy pewne błędy, których nikt nie wziął pod uwagę, bo się na nich nie znał, a one potem wpływają na wycenę i patrzenie.
Tak. Lub wydawały się mało ważne. Ale to naprawdę jest tak, bo pytam nie tyle o kwestie formalne, co o taki, wie pan, takie realia życia, że ktoś naprawdę chce zainwestować w jakąś firmę i wszystko się dobrze układa, ale odkrywa, że w papierach nie wszystko jest tak i mówi, ej, no dobra, ale to wy wcale nie macie praw do tego produktu, albo hej, no ale ta fabryka to nie stoi na waszej ziemi. I się wycofuje. Upadają transakcje z takich właśnie formalnych powodów.
To się zdarza rzadko, to znaczy przy pewnie mniejszych transakcjach, gdzie no, przedsiębiorca, nazwijmy, robił wszystko sam. Był takim przedsiębiorcą, który no, nie zatrudniał fachowców, którzy mu pomagali, prawników, księgowych, podatkowców. Wtedy faktycznie mogą się takie wielkie błędy, czerwone flagi, o których my piszemy jako prawnicy w swoich raportach, o których kiedyś w dalszej części programu będziemy opowiadać w szczegółach. Zdarzają się takie rzeczy i faktycznie może to często być sanowane, to znaczy gdzieś tam ta sytuacja prawna może zostać podczas transakcji naprawiona, no ale są też takie duże rzeczy, które nie zawsze jest możliwość naprawić, więc jak najbardziej.
No właśnie. I tu w naszym pierwszym z serii programie dochodzimy do punktu, w którym musimy się zastanowić nad tym, jakie są możliwości dotyczące transakcji, bo jeśli na przykład nie bardzo możemy sobie poradzić z uporządkowaniem szybko struktury właścicielskiej, bo gdzieś z tyłu są jakieś nie do końca dobrze przeprowadzone transakcje, na przykład sprzedaży czy nabycia udziałów, To można pójść jakąś inną ścieżką prawną przy takiej transakcji przejęcia, żeby jakby ominąć rafę, która nam wyszła w trakcie badania firmy?
Oczywiście mamy na to swoje sposoby. Takim koronnym przykładem jest, przykładowo mamy, jak my to mówimy w żargonie, zabagniony tytuł prawny do udziałów, no bo w Polsce jest to jednak istotna kwestia, nie chroni pana jako nabywcę w dobrej wierze udziału to, że kiedyś one były nieprawnie przeniesione i ktoś, który te udziały sprzedał 20 lat temu, tak naprawdę wciąż je z punktu widzenia prawa posiada. No to tutaj możemy odwołać się do transakcji na aktywach spółki, nie kupując udziałów w niej, żeby ominąć ten problem. Wtedy oczywiście ona jest inaczej rozliczana podatkowo, więc trzeba wszystkie za i przeciw wyważyć, ale oczywiście no, mamy swoje sposoby na to, żeby pewne sytuacje naprawić bądź ominąć.
Naprawić bądź ominąć.
Tak.
Te rafy, które się pojawiają, jeśli nawet da się je ominąć i niekoniecznie muszą spowodować upadek transakcji, czy one będą wpływały na wycenę? Jak to jest, wie pan, znowu pytam o takie wasze doświadczenie z obserwacji szeregu kolejnych transakcji, w których uczestniczycie.
Oczywiście niektóre rzeczy, które z perspektywy prawa są prawnymi, mają też wpływ na biznes. Na przykład umowa z najważniejszym kontrahentem, dostawcą pewnych półproduktów do spółki, którą może on na przykład wypowiedzieć, dowiadując się o tym, że taka transakcja ma miejsce, no oczywiście będzie wpływała na biznes, jeżeli takiego kontrahenta nie da się szybko zastąpić, więc jak najbardziej tak. Widzimy często sytuacje, które wpływają bezpośrednio na biznes.
No tak, ale z tych rzeczy, o których mówiliśmy wcześniej, które dotyczą na przykład właśnie zabałaganionej historii udziałów, albo no chociażby właśnie nie do końca jednoznacznie określonego tytułu do nieruchomości, na której stoi nasz zakład produkcyjny. Ja rozumiem, że z punktu widzenia kupującego to są czerwone flagi, czyli takie ryzyka, które się pojawiają. Ale czy to jest tak, że przedsiębiorcy tak nawzajem to się rozumieją i wiedzą, że no dobra, no to wiadomo jak jest i przechodzą nad tym do porządku dziennego, czy raczej częściej się zdarza, że mówią, no dobrze, to jest powód do tego, żeby zapłacić ci mniej?
Oczywiście strona kupująca zawsze sobie znajdzie argument w takim czymś. To znaczy, jeżeli jest zabagniony tytuł do udziału, no nie do końca wpływa to na wycenę. No to jest pewne ryzyko, które trzeba oczywiście jakoś skwantyfikować i kupujący podejmuje decyzję, czy chce kupić spółkę, czy nie, no bo takie ryzyko jest. Tak? To nie jest jakby kategoria biznesowa, ale oczywiście jest dużym argumentem do tego, żeby cenę też oczywiście obniżyć.
Pozostaje nam jeszcze pytanie, jak się w takim razie przygotować? Znaczy, jeśli przychodzi nam do głowy, że być może nasz dalszy rozwój będzie wymagał znalezienia inwestora lub odnieśliśmy sukces i nie wydaje nam się, żebyśmy chcieli dalej prowadzić tę firmę, więc myślimy o jakimś sukcesyjnym modelu, ale nie w wersji dobra, to przekażemy to następnemu pokoleniu, tylko po prostu znajdziemy kogoś, kto to kupi i będzie sobie ciągnął dalej. W takim razie O jakich rzeczach powinniśmy zacząć myśleć na początku? Co jest taką historią, którą powinniśmy sami sobie zbadać, ewentualnie poprosić ekspertów prawnych, żeby się przyjrzeli funkcjonowaniu już nawet nie samej firmy, bo ona będzie pewnie dobrze funkcjonowała, ale właśnie tych papierów, które gdzieś tam mamy w naszych sejfach i szafach.
Są pewne rzeczy, które mogą wyjść po czasie, więc na pewno wszystkie kwestie z Urzędem Skarbowym, kwestie podatkowe. Przedawnienie to jest 5 lat, więc pewnie od tego trzeba zacząć, bo to zawsze są poważne konsekwencje, jeżeli coś było nie tak. Kwestie pracownicze na pewno, no bo bez tego żadna spółka nie działa. Czy mamy pozabezpieczane umowy z pracownikami na odpowiedni okres, czy to, co wytworzą dla spółki, faktycznie do tej spółki należy. Myślę, że takie kwestie, które po prostu wpływają na działalność spółki, a przede wszystkim jej model biznesowy, czyli też umowy z kontrahentami, z dostawcami, one muszą zostać wcześniej przejrzane, no bo tutaj jakby błąd może najbardziej zaboleć.
Błąd, który może na przykład polegać na tym, że są klauzule, bywają klauzule z dostawcami czy odbiorcami zmiany właściciela, zmiany kontroli nad spółką i może się okazać, że firma, która świetnie funkcjonowała, ma nowego właściciela i nie ma żadnych klientów lub dostawców. O tym, jak się dobrze przygotować do transakcji, będziemy rozmawiać, patrząc na szczegółowe kwestie w różnych obszarach w kolejnych wydaniach programu Gotowi na sprzedaż. Michał Wołągiewicz, dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Partnerem programu była kancelaria Linklaters, zajmująca się m.in. doradztwem prawnym z zakresu fuzji i przejęć.